Ogólnie mi się podobają wszystkie happeningi, tak? Happeningi. W porządku, coś nowego w Polsce.
No, jak często mamy okazję, żeby pojechać metrem bez spodni, prawda?
To znaczy byłem przygotowany, że zdejmę, ale jest zbyt mało ludzi i mi się nie chce zdejmować. Takie jest moje zdanie.
Czekam na koleżankę, bo chcę to z nią zrobić. No i uważam, że jest zajebisty pomysł. Naprawdę tak uważam. No, a dobry pomysł. Przynajmniej coś robią ludzie. No.
Ja zapomniałem spodnie z akademika, sorry.
Następna stacja Wierzba.
Pani właśnie jest zaciekawiona tą akcją.
Myślałam, że w jakimś biegu braliście udział.
Chodziło o to, żeby im pokazać, że można żyć trochę inaczej niż pewne standardy ustalone, tak? Wychodzić poza granice ustalone. Warszawa jest trochę zadrętwa, takie akcje się przydają.
Czujemy wolność.
Czujecie?
Czujemy tak, ja się czuję tak wolny.
Naprawdę?
Ja już nigdy w życiu nie założę spodni, nigdy.
Naprawdę bardzo wyzwolone się
Przysięgam tu i teraz nigdy.
A
Jesteśmy spodniofobami.
W takich miejscach powinno się coś takiego pojawiać?
Czemu nie? To jest chyba nic złego, prawda?
Mhm. A jak w ogóle odbierasz ten plakat? Podoba ci się?
O kurde, jednak jest. <laughs> Nie zauważyłem. <clears throat> Nie podoba mi się.
Nie sądzę, że to jest pornografia. Jakoś nic mnie tutaj nie zgorszyło, więc...
Tu są aborygeni i tak dalej, i tak dalej, i oni są nadzy i co, jak pan myśli, czy to jest pornografia, czy to nie jest pornografia? Jak pan to czuje?
Uważam, że nie jest to pornografia, ponieważ to jest jakby przedstawia to naturalne środowisko, w którym oni przebywają.
Pokazywać trzeba piękno i normalność. A to nie jest normalność.
No i ktoś mądry to pokazuje, tak? Jeżeli to miała być pornografia, no to raczej by tu nie wisiała.
Jakiś, zdaje się, radny się na ten temat wypowiadał i on to widzi jako pornografię, ja to widzę jako sztukę. No.
Mhm.
No trudno to nazwać pornografią, bo tu nie widzę efektu pornograficznego. W takim razie każda rzecz z muzeum, która jest przedstawiona jako postać naga, na przykład jest pornografią, a niektórzy mają kłopoty niestety ze swoją seksualnością.
A nagość czym jest dla ciebie?
Ojej, no nagość to jest nagość, tak, no. <laughs> No czymś takim bardziej który by powinno być bardziej ukryte, tak? To powinno być pokazane, tak, nie wiem, osobie drugiej, którą się kocha, albo nie, tak? No nie wiem, tak to powiedzieć.
Ta nagość jest naturalnym stanem. Pornografia to jest używanie nagości w celach seksualnych i portretowanie to.
Nagi może być z przyjacielem w łóżku, prawda, a nie w teatrze. Teatry oduczają ludzi chodzić do teatru, bo nie chce się chodzić na takie sztuki. Trzeba... Piękno to nie jest właśnie to, co nowocześnie niby pokazują, prawda? Bo to nie jest nowoczesność, tylko to jest po prostu, no po prostu paskudztwo.
Ja wiem, nie jest oburzenie.
W jakim to teatrze?
W Nowym Teatrze.
A w Nowym To coś podobnego.
Teatr Nowy. A ty jak odbierasz ten plakat w ogóle? I czy to jest pornografia dla ciebie?
Nie wiem, nie widziałem.
No zobacz, tutaj możesz rzucić okiem, no, jest obok.
Nie wiem, Idę na pociąg już.
Ale nie jesteś ciekawy w ogóle?
Nie, nie jestem ciekawy.
Kontrowersje to wywołało, nie ciekawi cię w ogóle?
No, nie wiem, no.
Ale to jest 3 metry od ciebie.
Super, no.
No nie rzucisz okiem?
Nie.
Rzuć okiem na gołego pana.
Nagość jest bardzo piękna w rzeźbie, ale to takie naturalne, ale nie w teatrze, żeby się rozbierali w teatrze. No ja uważam, że no to po prostu do pornograficznego klubu niech idą, prawda? I jak kto chce oglądać.
Ładna dziewczyna idzie, no to na nią zwracam uwagę, tak? A sztuką ja się nie interesuję za bardzo.
Plakat może sobie wisieć. Sztuka jest sztuka.
No trudno dyskutować o sztuce. No, dla niektórego zmywak przybity do deski jest sztuką, a dla których nie Mona Lisa, no więc to wszystko zależy.
Dokąd jedzie teraz pociąg?
Do Żyrardowa, kierunek Żyrardów.
Oj, tak, ja jadę do Piastowa. Wszystkiego dobrego.
Wzajemnie, dziękuję.
Piękność, nagość jest bardzo piękna, ale nie w teatrze.
Kolei Mazowieckiej do Żyrardowa przez Pruszków Kraków Mazowiecki odjedzie z toru 4. Pociąg spółki Kolei Mazowieckiej do Żyrardowa przez Pruszków Kraków Mazowiecki odjedzie z toru 4.